Iść. Tak, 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 iść.
Michał!
To już jest koniec!
Możemy?
Nie ma już nic! Jesteśmy wolni!
Możemy?
Możemy iść, pić, iść, iść.
To pić!
W końcu, w końcu, w końcu pić czy iść?
Pić! To idź dalej!
Do... Wieczorówka! Jak to jest? Pić czy iść?
Idź!
Pić! Czwarta technikum, jak to jest?
Pić!
Pić! Dobra, zostajemy. D J, gramy dalej.
D J jest opłacony do rana!
<laughs> Dobra.
Do siódmej trzydzieści.
To śpiewamy dalej. To już jest koniec!
Jaki koniec, dopiero początek!
Nie ma! To chodź tu dalej, cwaniaku, i śpiewaj ze mną!
Ja pierdolę.
Taki mądry głowie.
Daj to mi.
Mikrofon, chłopcze, to jest początek, możemy zacząć imprezę od nowa. Za, wszystkich zapraszam na parkiet, D J tu puszcza do rana imprezę i dalej jedziemy. Jedziemy do rana, bo nasza jest dzisiaj studniówka. Wszyscy chłopacy tańczą do rana.
Jedziemy! Jedziemy!
Jedziemy, jedziemy w czwórkę i początek do rana.
Do rana, do rana, do rana!
Do rana.
Jedziemy, jedziemy!
Z kieliszkami i z popitką do rana, rana.
Do rana, do rana, do rana, do rana, do białego rana!
Do rana.
Nie znam się tego
Z tego ze stołu jeszcze będziemy nie? Kawę lepiej podać.
Dobra. Dobrze, dziękujemy bardzo za udaną studniówkę. Trzy klasy.
Dziękuję. Dziękuję. Jak było? Zajebiście! Papa?
Dziękuję bardzo za studniówkę dwa tysiące osiem. Dziękuję bardzo.
Dobra, dawaj, lecimy.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Dobra, już nie śpiewaj.
Jesteśmy wolni. Możemy już iść. Gucio! Dajemy. Weź wyjmij tą flachę spod stołu, bo już nie ma na dyrekcji nawet.
Dla tej pani rec?
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Karolina, jak myślisz? Jesteśmy wolni czy nie? Karolina.
Ty już nie.
Karolina! Wolni jesteśmy czy nie? Nie.
Niektórzy tak, niektórzy nie.
Ej, no to zostajemy, nie?
Dla niektórych to początek, dla niektórych koniec.
Do białego rana, Karolina, zostajemy, tak? To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Jesteśmy wolni, możemy iść.
Możemy pić. Iść, pić.
Daj tego.
Tygodnia komisji początek, za parę minut, ale nie piątek, zaczyna się impreza, bawimy się do białego rana. Zapraszam wszystkich do tańczenia i rozbierania.
Jo, jo.
Nie ma, nie ma sensu. Wystarczy, co? Powodzenia.
No, dzięki, dzięki.